No tak ludzie, no te, teorii stosuje więcej. Tak, ta, ta, e, amator. Lighter? Coś więcej? Nie.
We've arrived. Check the equipment.
Mogłem jeszcze...
Set up before investigating.
Wiecie co, wiecie co, serio dodam tą latarkę.
Check the whiteboard for help.
Gdzie będzie ciemno? Spirit? Gorio. No ima, imagine tak trafić ducha.
Welcome back. There's jobs ready for you.
<laughs> Z takimi statami trafić ducha, nie? Lighter, flashlight. Teraz możemy jechać.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
Carlos Watts.
And remember to check the whiteboard for help. The ghost here seems to be linked to object.
Daję aparat, nie?
Take a closer look.
Dobra, jaki jest itemek? I w sumie musimy pierw wiedzieć, gdzie jest duch, bo pff, wywołać hunta, a potem pobiec w stronę ducha byłoby niefajnie. Naprawdę będę miał krąg przywołań? Nie. Zrobię zdjęcie, nie wiem po co. Ja pytam serio, gdzie jest duch?
E. Przyjawczyłem, sorry. Carlos. No niby amator, więcej kryjówek, ale duszek też, bardziej shy. Imagine to jest Shade tym razem. Prędkość chyba nie, nie odezwie, to ja zrobię chyba tak. Jak to jest Revenant, come on. <laughs> Drgnąłem, tak. Potwierdzam. Kurde, niby nie ma amator, e, więcej kryjówek, ale z drugiej strony duszek też shy, ciężej go znaleźć, ale dobra, zna-, znaleźliśmy go mniej więcej. E, też trudno, e, trudniej jest, bo krótsze hunty. Chociaż no teraz k-, k-, przeklęty hunt będzie trochę dłuższy. Olcia Uwoso. Witaj, dzięki za followa. Zre-, teraz zrobię coś bardzo risky, bardzo risky. Dam duchowi mnie, mnie zauważyć i szybko, szybko hola za drzwi. To się może nie skończyć za dobrze. Jeśli to Revenant... No, bo to jest Revenant. No, ewentualnie Mimik. Ewentualnie Mimik. To się nie skończy dobrze. Czy on tu przyjdzie? Chyba jednak le-, le-, lepiej będzie testować to na koszmarze.
O! A ja? Poczuł mnie. Ale co z tego, tu nie, tu nie przyszedł. Ale te, teoretycznie next hunt powinien tu od razu przyjść. Ma na to pięćdziesiąt procent szans. Revenant, my to wiemy, ale my tutaj, my tutaj nie gramy te teraz dla zgadywania ducha. No ewentualnie mimik. A gramy dla sprawdzania zmian. Wow. No, tak jak ja ci to duszku bardzo ułatwiłem. Come on. On jest tak blisko, tak blisko. Ja go słyszałem blisko, no, no patrz. Otwierane szafki, nie? <laughs> Co mówisz, duch chce wyjść z garażu w ten, w ten sposób? <laughs> O, co, i co się dzieje? Tu jest jakaś ściana, halo. <laughs> Carlos. Carlos. K K K K Carlos. No patrz. Carlos. To jest Revenant. Nie mogę podejść. To się nie skończy dobrze. Czemu tu nie chcesz przyjść? Ale ty jest dziwny, głupi w ogóle. Wiecie co? Ja serio odpalę koszmar. Bo testy tutaj są koszmarne.
Welcome back.
Jest, Revenant.
I've got some jobs ready for you.
Jungle, ale koszmar. Żeby te hunty dłużej trwały. Hej, Mati. Flashlight. Nawet wezmę smudge z lighterem. To tyle, to tyle. Smudge mogą czasem się przydać.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Robin Kemper.
I've also written some notes on the whiteboard if you need them. Dealt with a cursed object.
Drzwi możemy i tak da dalej testo testować. Podnieść mogę. Był zablokowany, ale wciąż jest tutaj chociażby. Ale my... Drzwi, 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 pierw drzwi. To sobie dam tutaj. Nie gadaj, że znowu mam laleczkę. Nie gadaj. Mm. Ej, co pominąłem? Music boxa chyba. I karty. Lustro? A, lustro. Jesteś w utility, tak? Duszek! Duszek! Naprawdę. Dawaj. Dawaj.
Czemu ty tu nie przyszłeś? Te drzwi chyba nie będą takie, takie najgorsze teraz. Duch może prawda ze mnie sprawdzać, ale nie będzie to jakoś chyba czę- częste zjawisko. No co, mi z twarzy? Przepraszam. Próbuję mu tu, próbuję mu ułatwić życie. Już chyba, chyba, chyba wiem, co, co to jest za zmiana. Już chyba wiem, co to jest za zmiana. Przedtem jak trzyma, trzymałeś drzwi, duszek nie, nie mógł ci ich ruszyć. A teraz mi je ruszył. E, to jest Jurej. <laughs> Hech. To jest Jurej. Zrobił bardzo jurkową rzecz przed chwilą. E, co Olcia? Co, co jaki, jaki? Duszek! Duszek okruszek? Czemu chodzisz po dole? Wow. Ależ jest głuchy? Czy ja nie mam flickera? Come on.
Skrycie się za drzwiami chyba nie będzie tak, takie najgorsze. Ja myślałem, że du duch na, na chama ci będzie wchodzić poza, a to, to ewidentnie to jest zmiana taka, że duch ci otwiera drzwi. Jeżeli jest gdzieś w pobliżu, to cię zauważy. Niby Yokai, niby Yurei, ale no, sami widzieliśmy, co to było wczoraj z Yokajem. Błąd gry. Heja, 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 banana. Tak ci to ułatwiłem, duszek. No patrz. Holy hell! Widzieliście, co to się działo? Wow! Wow! To, to zrobiło na mnie wrażenie, ale no... Patrzcie, jak musiałem bardzo duchowi pomóc, aby mnie w końcu tutaj znalazł, nie?
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
To były twinsy? A słyszałem, że zrobił bardzo urokową rzecz. Nie był też to Yokai. G g typowa gra. Typo, typowa gra. Typowe bolączki tej gry. On w pewnym, w pewnym momencie wiedział, że tam jestem, ale jeszcze, jeszcze chwilę walczyłem z nim. Ty, tymi drzwiami, zanim, zanim w końcu mnie faktycznie dopadł. Ja chcę tam wrócić i testować ewentualnie inne drzwi teraz.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Heja, Poki.
I've also written some notes on the whiteboard.
Gregory Huntley. Tak, tang Tangle jest dziwny, potwierdzam.
With a cursed object.
Ale krycie się za drzwiami nie... Myślałem, że będzie to naprawdę ciężkie przeżycie. A no, jednak duszek musiał chwilę się nagłowić, żeby mnie tu dopaść.
Jaki jest mój temek? Nie, karty już patrzyłem. Pozytywka może? A jeżeli nie, to na dole. Tablica. E, które drzwi badamy, a? Może te. Może te. Spotów nie ma co badać. Spoty w teorii są be- bezpieczniejsze od drzwi. Where are you? Where are you? Where are you? Chwila, moment. A teraz where are you? No. Goodbye! Czekaj, co? Master Bedroom Hunt na dzień dobry. Jak ty mnie teraz zadziwiłeś, duszek. E, to, tak, tak trochę krycie się tutaj odpada teraz. Ale zrobimy tak.
Teraz trzymanie drzwi jest e, na nic. Jest bezużyteczne, ale no robię to z przyzwyczajenia. Nie, koniec końców te drzwi nie będą najgorszą opcją. Myślałem, że no naprawdę duch e, przeczesuje każde drzwi, każde, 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 każde. Wchodzi chamsko za nie. On je musi pierw uchylić, co też nie jest zbytnio częste. Musicie zobaczyć, a potem rozpo-, rozpoczyna się walka. Widzieliście przedtem. Jeszcze m-, mogłem chwilę walczyć, z-, przymykać drzwi, zanim ostatecz-, ostatecznie mnie złapał. A, hunt me właśnie. Huntuj mnie. A, help. Wow. No nie powiem. To było... Czy on mnie zobaczył przypadkowo, bo za blisko tutaj szedł? Po prostu zadziała, zadziałała ta jego nowa, ten nowy feature ducha.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
Ale no nie, nie mniej, sami widzieliście, co, co się działo przy pierwszych drzwiach. Przy, przy reszcie drzwi może być podobnie, a nawet i lepiej. Także nie, nie jest to najgorsza zmiana. Naprawdę mogło być gorzej. Teraz dostaliśmy więcej drzwi. No tylko ty, tym kosztem, że duch le, lepiej sobie radzi z tymi drzwiami. Ale i, i mamy i tak, i tak więcej kryjówek. Rzekłbym, że nawet jest łatwiej niż przedtem.